Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj będzie troszeczkę o kamerze Osmo Pocket. E, ale nie będzie to pełny test tej kamery sportowej, chociaż nie jest to kamera sportowa, kamery zintegrowanej z gimbalem. Będzie to bardziej test pod kątem jej wykorzystania u mnie w serwisie, ponieważ szukam kolejnej kamery, tak, kolejnej kamery do robienia vlogów. E, w tym pudełeczku poprosiłem X-Kom i mi chłopcy z X-Komu przysłali na testy tą kamerę. Jest Osmo Pocket, na którego szybki test w moich warunkach bojowych serdecznie Was zapraszam. Jakim sprzętem tutaj nagrywam, to większość z Was wie, bo oglądała jeden z ostatnich moich, znaczy nie ostatnio nagranych, ale ostatnich odcinków, ostatnich filmów o sprzęcie, którym, na którym pracuję, za którego pomocą pracuję, to wie, czego używam, ale tak na szybko. Generalnie głównie używam Panasonica G H pięć S, z którego właśnie w tym momencie widzicie to nagranie. Bardzo wypasiony aparat, bardziej kamera półprofesjonalna niż, niż aparat, cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę. Naprawdę porządny sprzęt, ale też ciężki sprzęt po założeniu porządnego obiektywu, który tam jest właśnie założony, jasnego ze stabilizacją, po założeniu odbiornika do mika bezprzewodowego, po założeniu jeszcze paru rzeczy robi się naprawdę ciężki sprzęt i nie wyobrażam sobie trzymania go na gimbalu takiego sprzętu, który waży około czterech do pięciu kilogramów. Także taki aparat jest fajny, ale tak jak teraz na statyw, a nie gdzieś tam do biegania z nim na gimbalu. Chyba że takim podwójnym to można, ale to bardziej do kręcenia też materiałów niż robienia vloga, a ja potrzebuję kamerę do vloga. Do vloga też jakiś czas temu widzieliście, że kupiłem Panasonica L X piętnaście. Jestem z niego nadal bardzo zadowolony i zapewne za jego pomocą też będę nakręcał vlogi, bo jest to naprawdę kawał fajnego, małego, kompaktowego sprzętu, który szczerze Wam mogę polecić. cztery K trzydzieści F P S-ów z fajnym bitrate'em ponad sto, więc generalnie ok, ale i on po zapięciu do takiego dziwacznego statywu powoduje to, że jest niezbyt wygodny, poza tym nie ma szerokiego kąta niestety, więc nawet robiąc jakieś tam ujęcia muszę stać koło dwóch metrów od filmowanego obiektu, żeby można było objąć na przykład całą obudowę w pełnej okazałości. Ma obracany ekran, mogę robić bez problemu z niego vloga i tak też do tej pory robiłem i zapewne też będę robić, ale posiadam też dwie kamery sportowe, S J Cama i Firely osiem S E. Nie widzicie z nich nagrań, bo ich nie umieszczam, ponieważ są to kamery bardziej takie techniczne, dla mnie produkcyjne. Jeżeli coś tutaj muszę udokumentować, jakiś unboxing robię klienta sprzętu, to jest przeważnie on nagrywany przez taką kamerę, żeby później nie było, że coś jest moją winą. E, natomiast jakość ich nagrań, te są cztery K, natomiast jakość ich nagrań pozostawia troszeczkę do życzenia. E, no, tak to jest w przypadku kamer takich stricte sportowych. Dlatego zdecydowałem się przetestować. Jak będę zadowolony, to zakupić właśnie Osmo Pocketa. Eee, więc, więc zapraszam go. Więc skoro już wiecie dlaczego, to teraz jestem ciekawy, czy ten Osmo Pocket sprawdzi się w moich warunkach studyjnych, firmowych tutaj w lokalu. Nie interesuje mnie jakość nagrania z zewnątrz, bo większość kamer i tych sportowych nawet tanich chińszczyzn, taniej chińszczyzny i porządny Panasonic też robi bardzo dobre nagrania z zewnątrz. Przy dobrym oświetleniu generalnie większość sprzętu robi bardzo dobre nagrania. Natomiast mnie interesuje jakość nagrań do vloga z pomieszczenia przy sztucznym oświetleniu, takim jak jest teraz. Przy oświetleniu tam jest jeszcze czasami ciemniej z drugiej strony, tam gdzie mam stanowisko serwisowe, bo jak coś szybko nagrywam, to nie załączam tych wszystkich świateł, które mam tutaj naokoło poustawiane, tam załączam tylko jedno oświetlenie, ewentualnie doświetlam LEDowym, tam, dlatego tam jest ciemniej i jestem zainteresowany właśnie tym, jak będzie z jakością tego sprzętu. Tak wiem, nagadałem się, ale traktujcie to bardziej jako vloga, a nie jako film testowy, bo na pewno nie zobaczycie mnie biegającego po łące za motylkami i nagrywającego to e, tym właśnie gimbalem, który podobno ma stabilizację. Mamy kupon rabatowy od X-Koma do serwisu Alto i Combat i Osmo Pocket. To jest naprawdę takie małe? Naprawdę. Nic tu więcej nie ma. Osmo Pocket kamera cztery K, sześćdziesiąt klatek na sekundę. Maleństwo, które schowam i zabiorę wszędzie, jeżeli spełni moje wymagania. Co dostajemy w opakowaniu? Generalnie to, co tutaj widzicie, czyli niewiele. Dostajemy futerał na kamerę, to jest akurat in plus, bo nie musimy sobie kupować dodatkowego. Mieści się tutaj doskonale do środka. Jest z twardego plastiku, więc nie zgnieciemy jej gdzieś w torbie. Kabel do ładowania, smyczkę na dłoń, dwie wtyczki do iPhone'a i U S B typu C i samą kamerę, która jest naprawdę malutka. Myślałem, że to jest większe. Naprawdę myślałem, że to jest większe. Zobaczcie, jest naprawdę malutka kamera, także chowa się praktycznie w całej mojej dłoni. Świetna sprawa do zabrania ze sobą. Można ręcznie sobie ustawiać e, głowicę bez obawy o to, że uszkodzimy mechanizm. E, góra-dół, czyli tilt i pan. Ja tu Was technikaliami jakoś bardzo zanudzać nie będę, bo to nie jest szczegółowy test tej kamery. Jeżeli macie ochotę, jesteście zainteresowani, to polecam sobie spojrzeć na inne kanały, gdzie były pełne testy tej kamery, e, chociaż właśnie przeważnie w warunkach zewnętrznych, dlatego nigdzie nie doszukałem się takiego testu w takich warunkach oświetleniowych, które ja mam u siebie w studiu, dlatego też postanowiłem poprosić X-Kom, żeby mi przysłali tą kamerkę na testy, że mógł to sprawdzić sam osobiście organoleptycznie. Kamerka waży sto szesnaście gramów, ma wymiary sto dwadzieścia jeden na trzydzieści sześć na dwadzieścia osiem milimetrów. Akumulator wbudowany litowo-polimerowy osiemset siedemdziesiąt pięć amperogodzin, ładuje się około siedemdziesiąt minut według producenta. Sensor kamery jedna dwie trzecie C M O S, matryca dwanaście pikseli, obiektyw o jasności f dwa, który ma ekwiwalent normalnej dwudziestosześciomilimetrowej Lunety. Zakres I S O od stu do trzech tysięcy dwustu, migawka od ośmiu sekund do ośmiu tysięcznych sekundy i robi zdjęcia i nagrywa filmy. Filmy mnie bardziej interesują, więc Wam o tym powiem. cztery K sześćdziesiąt F P S-ów, Full H D do stu dwudziestu F P S-ów. Tryb nagrywania auto i zwolniony. Zapisuje filmy w formacie M P cztery, M O V, M P G cztery, A V C, H dwieście sześćdziesiąt cztery z bitrate'em maksymalnym sto megabitów. Więc całkiem spoko jak na takie małe urządzenie, bo jest to naprawdę malizna. Ma wyświetlacz, wyświetlacz jest dotykowy, ma włącznik nagrywania, przycisk powera, którym, który też ma różne inne funkcje, na przykład ustawienie sobie głowicy w naszą stronę, do robienia y, selfie, to się tak ładnie nazywa, do robienia nagrywania selfie. Y, tutaj wpinamy sobie tą wtyczkę, przejściówkę, aby można było y, dopiąć nasz smartfon, po którego to dopięciu mamy dodatkową możliwość konfiguracji ustawień i też lepszy podgląd, bo na tym malutkim ekraniku, który tutaj jest na kamerze, w świetle słonecznym może faktycznie niewiele być widać. Mnie to raczej nie grozi, bo to kamera będzie bardziej służyła do nagrywania tutaj. Oczywiście gdzieś ją w plener też pewnie zabiorę, bo fajnie jest mieć takie maleństwo ze sobą <clears throat> i nie musieć dźwigać dużej kamery z torbą, z obiektywami i tak dalej, i tak dalej. Kamera ma wbudowany mikrofon, e, nagrywa dźwięk w czterystu ośmiu hercach, więc też całkiem sympatycznie. Jest jeden problem po podpięciu tej kamerki do smartfona, ponieważ ona automatycznie zaczyna nam ładować naszego smartfona, przez to to małe, mały akumulator, który jest w tej kamerze, bardzo szybko się ładowuje, do, do tego dodatkowo bardzo się nagrzewa, więc podejrzewam, że nie będę korzystał, nie będę korzystał z tego, z tej funkcji łączenia smartfona za pomocą wtyczki tej przejściówki z kamerą, tylko będę korzystał z samej kamery, więc to jest to niewygodne i całość trzyma się tylko i wyłącznie na tej wtyczce, więc w razie czego można to bardzo łatwo złamać, wyrwać. Są specjalne brakety do tego, są takie specjalne uchwyty do tego, ale nie wydaje mi się, żebym musiał to kupować, bo tak naprawdę potrzebuję to właśnie tylko i wyłącznie do używania w ten deseń. Teraz sprawdzimy sobie, jak to nagrywa. Niestety nagrywam w pięćdziesięciu klatkach na sekundę, ponieważ przy włączeniu sześćdziesięciu klatek na sekundę kamera traci możliwość śledzenia obiektu. Więc ten tryb byłby, będzie dobry do robienia vloga, natomiast do robienia na przykład mojej facjaty, jakbym chciał to użyć. O, proszę bardzo. Kamera mnie teraz śledzi, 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 śledzi.
To niestety przy sześćdziesięciu hercach bym tego nie uzyskał. Mogę to uzyskać tylko i wyłącznie przy pięćdziesięciu hercach. Przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę tego nie uzyskam. Przy pięćdziesięciu klatkach na sekundę jest to do zrobienia, tak jak w tym momencie widzicie. Eee, czym filmuję? To jest ta G H pięć S, którą Wam pokazywałem. Zmieniłem tryb nagrywania. Nagrywanie bez śledzenia, tylko stabilizacja. Normalny spacer po firmie. Zobaczmy, wyłączmy sobie oświetlenie teraz, jak ja, jak to będzie z jakością nagrywania. Czy da się nagrywać vloga, ale jednak, jednak ten obiektyw też nie ma jakiegoś super szerokiego kąta, więc nie wiem, jak to będzie w praktyce z wykorzystaniem go, ale na pewno duży plus tego jest taki, tej kamery jest taki, że jest ona po prostu bardzo lekka, więc mogę nią operować bez większych problemów. Szybko łapie ostrość. No i ten główny tryb śledzenia, który mnie interesuje, śledzenia e, obiektu. Dajmy sobie ten narożnik. Ja obracam gimbalem, a głowica obraca się za tym narożnikiem. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, kamera się bardzo nagrzewa. Nie jest to zbyt komfortowe, ale nie jest to jeszcze efekt parzenia w rękę. Po prostu jest dosyć ciepło. Na pewno jest bardzo fajne, małe, sprytne urządzenie, którym będę mógł robić vlogi. Czy zostanie u mnie, <clears throat> czy go zakupię, tego jeszcze nie wiem. Muszę potestować w różnych warunkach. Może nagram nią jakiegoś vloga serwisowego, może nagram nią coś innego. Natomiast na pewno hmm, podoba mi się jej gabaryt. Jest malutka, jest naprawdę bardzo mała, ale też podoba mi się to, że naprawdę całkiem nieźle śledzi obiekt, który sobie wyznacza i na pewno jej dużym plusem jest to, że dobrze stabilizuje ten cały materiał. Przejdźmy się jeszcze raz po filmie. Zobaczymy, jak mocno ona to wszystko nam tutaj stabilizuje. Myślę, że nie jest źle, że jest całkiem dobrze. Teraz jest całkiem ciemno. Zobaczymy, jak bardzo sobie rozjaśni moją twarz, jak duża będzie sieczka z pikselami. Ale może nie będzie aż tak źle. Może nie będzie aż tak źle. I clue programu, czyli to, do czego chcę tą kamerę wykorzystywać, czyli do robienia vlogów serwisowych. Wracam do punktu szerokiego kąta, którego ta kamera niestety nie posiada, tak dużego, jakbym chciał, no ale cóż, nie może mieć wszystkiego. Zastanawiam się, czy tą kamerką dam radę nagrywać takie vlogi serwisowe, ale myślę, że tak, bo ma niezaprzeczalny atut, jest leciutka. Mm, dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o jakości nagrania w tym momencie z tej kamery. Czy Was satysfakcjonuje? Z dźwiękiem jeszcze nie wiem, jak będzie, bo nie wiem, jak nagrywa dźwięk ta kamera. Mogę do niej podpiąć, tylko muszę kupić specjalną redukcję oczywiście też.
zewnętrzny mikrofon i nagrywać dźwięk z przypiętego gdzieś tam do koszulki mikrofonu i to na pewno będzie lepsza opcja niż teraz, bo co prawda kamera ma wbudowane dwa mikrofony, jeden na, <clears throat> na spodzie kamery. Jak postawimy kamerę na stole, to zasłonimy jeden mikrofon, a drugi jest na środku centralnie tej kamery. Mogę sobie na przykład ustawić ją tutaj i wtedy zasłaniam jeden mikrofon, ustawić sobie głowicę i Wam pokazywać, albo wziąć do ręki i Wam pokazywać, co my tutaj mamy. Zakurzoną obudowę do zestawu budżetowego za siedemset pięćdziesiąt złotych około. Bardzo budżetowy zestaw będzie do grania. Nie wiem, czy nagram film z jego montażu, a może właśnie nagram i to może właśnie nagram tym Pocketem w celach testowych i później będę wiedział, czy faktycznie ta kamera spełni moje oczekiwania i nada się do tego, do czego chcę ją wykorzystać, czy też nie. Jestem bardzo ciekaw, jak się będzie zachowywała w praktyce. Tak, dużo tych pytań, ale sam nie wiem, jak to nagrywa, bo to jest, że tak powiem, jej moje pierwsze użycie, więc wy widzicie to po raz pierwszy i ja to też będę widział po raz pierwszy, jak będę montował ten film i wam go pokazywał. Jeżeli będzie tragicznie, to ten film nie będzie wyemitowany i po prostu odpuszczę sobie temat z tym Pocketem, a jeżeli będzie całkiem nieźle, to jednak go wrzucę na YouTube, więc jeżeli go właśnie oglądacie, to według mnie jest nie najgorzej i nadaje się ta kamera jako kamera do robienia vlogów w pomieszczeniach zamkniętych, bo taki jest zamysł właśnie jej użycia, nie robienia gdzieś tam na spacerach i tak dalej, bo to może, owszem, ale to już dla bardziej archiwum rodzinnego, natomiast dla Was e, za pomocą tej kamery chcę właśnie robić. Linki do ceny tej kamery i ewentualnych akcesoriów znajdziecie pod filmem w opisie. Teraz jest jakaś promocja, troszeczkę obniżyli cenę na tą kamerę, więc można ją kupić w miarę sensownych pieniądzach, jak na to, co sobą reprezentuje, bo kupimy ją za tysiąc czterysta złotych z groszami. Jest to dobra cena, bo dobry gimbal do aparatu, do lustrzanki kosztuje właśnie około tysiąc pięćset do dwa tysiące złotych. Już taki, o którym można pomyśleć. Więc jeżeli chcemy mieć kamerę razem z gimbalem, którą możemy zabrać wszędzie, którą możemy schować sobie do kieszeni, do plecaka, gdziekolwiek zabrać ze sobą, dokupić na przykład obudowę wodoodporną i nagrywać nasz wyjazd wakacyjny nad piękny ocean, to zdecydowanie mogę ją Wam polecić, moi drodzy, bo jest to naprawdę dobra opcja. A czy nada się do robienia vlogów z tak dziwnie oświetlonych sztucznym światłem pomieszczeniach jak to, w którym właśnie jestem, w którym nagrywam, w mojej firmie, w moim studiu, to jeszcze muszę to przemyśleć, ale na pewno dam Wam o tym znać przy okazji kolejnych filmów, kolejnych vlogów. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.